Hello. Um, lubi tego zawodnika, Lewandowskiego. 在你是汉族，哦，你是汉族。
我是汉族。
你是美国人吗？
<laughs> 很少人知道。嗯，可以。Czy załoga, krótki spoiler, to jest odcineczek z wydarzeń przed przyjazdem do miejscowości Hekou. Zapomniałem go wstawić, a sobie przypomniałem, że tam była odpowiedź na wasze pytania, między innymi jak się uczyć chińskiego. Sobie pomyślałem, że teraz go wstawię. Sorry, że to jest taka dyslokacja, niechronologiczne wstawienie, no ale z moim łbem tak już jest. Tego wstawiam ten odcinek teraz. Mam nadzieję, że się nie obrazicie. Dobra, zapraszam do odcinku. Tak, i widzicie, ten jedzie z prędkością dwieście dwadzieścia sześć kilometrów na godzinę.
中国国籍吗？
O, 不是中国国籍。中国国籍拿不到的，中国国籍拿不到。我是波兰的，波兰的。
波兰的，
对，知道波兰在哪里呢？
知道，在俄罗斯，在靠欧洲一点，
在哪儿？对，德国旁边的，是的，德国旁边，德国旁边是的。
德国旁边。波兰足球都很很厉害啊！你
没有，我们就是排球厉害，足球先不说了。如果有朋我的波兰的朋友说，哎，足那个你看到了足球，说我没看到，我没有，我不要看。对，我我不会问你你好吗？我不会跟你说 Are you okay？我不会问你这个 How are you？我不问这个，我不问，我就直接问别的。喝口杯，要去越南。
你要去越南，你要直接接近越南，去海防吗？
是的，对，直接割腰割割腰子。
你去河内再去海防吗？
对对对，我去，我先去喝喝红，然后从那在那边是转车去那个越南。
中文很好啊。
我我中文不好啊，对，去越南，因为在这边太冷了。Pokazał, że to lubi tego zawodnika, Lewandowskiego. 可以，谢谢你了。 <laughs> 新年好。I okazuje się, że jesteśmy w bardzo małej mieścinie. Osada, uwaga, mniejszości narodowej Hani, jak się nazywają. I żeby dojechać w ogóle stąd do centrum, to trzeba autobusem zapłacić dyszkę, co jest dosyć dużo. 非常非常感谢. Pan bardzo miły był. Powiedział, że właśnie ten autobus odjeżdża do centrum za dziesięć minut. Nie nagabywał, nie oszukiwał, że o, możecie na tą drogą taksówkę iść, tylko autobusikiem. Oni w ogóle mówią w języku lokalnym, ja nie rozumiem. 你们说说云云南话对吧？
我刚才跟他讲的是云南话，就是红河州的话。
云南话对。哦，这边是一个少数民族的一个地方，对吧？
这里多，嗯，这里有红回族、汉族、苗族、傣族、壮族、彝族、哈尼族。
是吗？这么多，
你我们中国不是有五十六个民族吗？
我知道。然后五十六个民族都到这里。
云南就有二十六个嘛。
哦，你是少数民族还是你是汉族？
我是汉族。
哦，你是汉族啊。Kod się wygenerował.
欢迎乘车。
谢谢。是在哪里要下车？还是在这边？
呃，如果你是要去吃呃吃那个喝咖啡的话，就在下下面有一个站台，我在那里停着给你下。
Ciekawe jest tutaj, że jest bardzo dużo mniejszości narodowych. No. Zobaczcie, jaki pan fajnym trójkołowcem jedzie. A to pani jednak.
Kaweczka popularna się zrobiła. Dużo ludzi tutaj. Mieścina taka. Bardzo mało ludzi. Dziewczyny się fotografują w kawiarni. Mhm.
半个小时哈。
对。
想玩什么？
啊，不是，就是有趣的东西，可以是少数民族，可以是风景，什么都可以的。
看风景还是？
我们回家呀，我们在上大学，然后现在回家过年。
哦哦，所以在这边是你们的家，还是？
对，
哦，明白明白。
是我们家乡。
是你是美国人吗？还是
不是，我是波兰人。
波兰？
波兰，对，欧洲人。
哦，波兰。
是的，是的。哦，我的咖啡。
嗯，
我懂，我懂。嗯，
你是旅游
那你要先去河口是不是？
是，就喝口。No i dziewczyny bardzo miłe. Wytłumaczyły, że tu jest jakiś park, a ten park wygląda bardzo kiczowato. Takie jakieś przeogromne figury. Zobaczcie, jak panie się modelują.
这好看。
Hello. Um, 你们知道波兰在哪里？
波兰。
嗯，没事，不知道也没关系，很少人知道。
嗯，
嗯，tak, je, jeżeli się pytacie, to panie oczywiście nam pozwoliły nagrywać. O jest.
然后换换一个姿势。
这样，是不是还有这样？
手好
白一点，这样吗？赶紧拿过来，一点儿不自然，怎么办？
对三二一，可以这样。
No. Dlaczego się tu fotkają? Bo mają y, szarą ściankę za sobą, dlatego. Dobre jest tło.
顶高我们可以跟你合照吗？
可以，但是我今天非常打扮的不行。哎。
拍横屏还是竖屏？
拍竖屏。
OK，准备，三二一，可以再来一张。
我不知道，我不知道那种。
三，
Yes，可以。来，我给你两拍。
可以吗？No i tak, jak w wielkim mieście zazwyczaj dziewczyny nie będą na ciebie zwracać uwagę, nie? Jeszcze zobaczcie, ja mam takie w ogóle włosy usmarkane, nie? To nie wygląda najlepiej. Mówiłem, że no nie róbcie ze mną fotek teraz, bo to nie jest mój najlepszy kształt. To nie są moje najlepsze barwy. Dobra, miasta praktycznie nic nie zobaczyliśmy, mniejszości narodowe też nie, ale poglądaliśmy sobie Chineczki i pogadaliśmy z nimi. Zobaczcie, tu są reakcje takie, o, już słyszę, zobaczcie, patrzcie na Białasa. Mhm. Zobaczcie, są sklepiki, można sprzedawać, kupować telefony, skup. I tu już widzę inne rysy twarzy. Tu już czasami się przeplatają nam mniejszości narodowe. O, Proszę bardzo, też takie motocykle są tutaj. I również skuterki do wypożyczenia. I to nie jest ta sama mieścina, gdzie jest nasz dworzec. To się nazywa Mengzi i to jest miasto. A tam Honghe to jest odludzie straszne. Pani nosi dziecko na plecach. Sweterki siedemdziesiąt juanów. Niedrogie, bardzo fajne. Givenchy.
博主啊，自媒体。
是的，我是博主。是自美，是的。
那你现在在拍吗？在干啥？
没有你的美，所以我只能自美。
啊？
没事。 <laughs> 是的，czyli pani jest właśnie z tej mniejszości narodowej Hanie.
直接来，哎，不是假的吗？
你们不是有自己的语言吗？
对呀、
跟普通话是是相似的吗？还是不是？
不不一样。
不一样的。那比如说这个裤子很好看，怎么说？这条裤，这点拉扎呀，这点拉扎呀。
秋天辣渣呀。哦。哎，你讲不明白还是算了。
<laughs> 好，tak wygląda małe miasteczko. Zobaczcie, wszyscy ubrani w kurteczki. Bardzo zimny, chłodny klimat, ale tu jest jeszcze cieplej. Przynajmniej w południe jest o wiele cieplej niż tam, gdzie byłem. Mhm. Oj, te panie chyba też są przeszło. A. 是哪一个？O, 彝族。哦，好的，谢谢，不好意思打扰你们了。A to były pani z grupy etnicznej I. Proszę bardzo, nawet chciało mi dać trzcinę cukrową. Zobaczcie, jaki piękny wehikuł czasu. Oj, oj, oj. Nawet tablicę rejestracyjną ma z miasta Mengzi. Fajny chlebek. Biszkopcik. O, to pewnie was zainteresuje. Zobaczcie, takie bułeczki słodkie z truskawkami. Mam włochate bułki też. Z wieprzowinką, z parówką. Takie poprzedzielane na połówki. Rogaliki, krosanty. O, te są ciekawe. 谢谢. Dobra, zdążyliśmy na autobus. I co?
车辆 行驶中，请拉好扶好，不要随意走动，扶手不要伸出窗外。
Płacimy kodem. Okej, 谢谢。新年好。
谢谢。
Dojdziemy do granicy, będzie jeszcze więcej. Czyli trzeba będzie wysłać kurierem ubranka do domu. Fontanna ładna. Tak jest. No i spotkaliśmy rzeczywiście ludzi mniejszości narodowych. Dużo nie pogadaliśmy, ale jest taka mieścina. Ładna, wysprzątana. Nie wygląda najgorzej, naprawdę. Zadbana. No i palmy rosną po środku. Zobaczcie, że w ogóle nie ma ludzi, którzy tu wsiadają.
乘客请带好。
Mamy trochę teraz czasu, zanim dojedziemy na dworzec główny, więc odpowiadam na wasze pytanka. Wiele razy pisaliście, żebym powiedział, jak się nauczyć języka chińskiego. Język chiński to jest trudny język, rzeczywiście. Wymaga dużo czasu. Dlaczego jest tak trudny? No tu mamy kilka stopni. Pierwszy, Hieroglify, wiadomo, jest ich bardzo dużo i Chińczycy ich używają. Nawet jak nie używają ich pisemnie, to i tak wszędzie, na każdym szyldzie, w każdym dokumencie państwowym będą chińskie znaczki. Czyli nie musisz pisać, ale musisz je umieć rozpoznawać. I żeby nauczyć się ich rozpoznawać, niestety musisz je rozkładać na czynniki pierwsze, czyli pisać. Więc będziesz musiał przepisywać jakieś te hieroglify, żeby ich się nauczyć. Czy trzeba się nauczyć wszystkich hieroglifów? Nie. Trzeba się nauczyć tych najbardziej podstawowych. Ile ich jest? Nie wiem, bo ja się nauczyłem praktycznie wszystkie, które się używa, więc ja nie patrzyłem na ilość. Na przykład ja nie mam takiego czegoś, że o, a ile trzeba się nauczyć hieroglifów, ile tygodni, ile dni, nie, bo ja po prostu się uczyłem, bo lubiłem. Więc nie potrafię wam odpowiedzieć na to pytanie. Pewnie trzeba się uczyć tak z roczek, żeby się nauczyć dobrze mówić w podstawowym. Co znaczy dobrze się nauczyć w podstawowym poziomie? Znaczy, że wszędzie się dogadasz o podstawowe rzeczy, wsiądziesz do autobusu, pociągu i usłyszysz i tak dalej. Ile tych hieroglifów jest? Ich jest cholernie dużo, dziesiątki tysięcy, podstawowych pewnie jest, nie wiem, z tysiąc może, jakoś tak. Jak się nie nauczy znaczków, czy można yy, przeżyć? Można. Po prostu gadając po chińsku można i ja znam dużo ludzi, którzy tak robią. Dalej. Um, tony. Czy tony są ważne? Tak, tony są ważne. Mimo to wiele Chińczyków będzie się starało nas zrozumieć, jak nawet skręcamy te tony źle, bo ja do tej pory czasami mówię źle. I to czasami jest nawet więcej niż czasami. Bo po prostu mózg przyzwyczaja do tego, że wszystko nadaje na jednym tonie. Ja nie mam tego muzycznego ucha, więc więcej gadam niż słucham. No i doprowadza to do tego, że na początku olałem trochę temat tych tonów, bo ja chciałem jak najszybciej gadać. I to też jest złe podejście. Od razu wam radzę, żeby skupić się na tych tonach. Są tylko cztery i po prostu te skręcanie tonami z jednego hieroglifa na drugi, czyli z jednej sylaby na drugą, trochę kosztuje, szczególnie tych ludzi, którzy nie są właśnie muzycznie uzdolnieni, albo przynajmniej ci, którzy nie są sfokusowani, skoncentrowani na tych tonach. A jak się po prostu skoncentrujesz, to możesz ogarnąć. Więc to nie jest tak, że to jest niemożliwe do ogarnięcia, bo jak słuchasz muzyki, to też widzisz różnicę, tylko się na tym musisz skupić. To jakbyś słuchał melodii jakiejś i rozbił na czynniki pierwsze. Tak, że na przykład, o, to są bębny, okej, dobra, teraz już wiem, bo po prostu skupiłem się na bębnach, o, to jest bas, i tak dalej. No tak samo w tym, że po prostu możesz te tony usłyszeć, ale jak szybko mówią i na początku będzie ciężko, więc trzeba też to wizualnie sobie przedstawić. Co, co to znaczy? To znaczy, że mimo to, że słyszysz ten ton, oni jak szybko mówią, to i tak się musisz go nauczyć jakby, że to jest ten na przykład ton górny, płaski, a, tak, i to jest opadające, a, tak. Musisz sobie to też właśnie na kartce najlepiej rozpisać. Ja tak robiłem i w końcu jakoś to weszło. Dalej. Jak się najlepiej nauczyć? Jaka jest najlepsza apka? Oj, to jest takie głupie pytanie znowu. To znaczy tak, ja jestem w ogóle hejterem apek, jeżeli chodzi o naukę. Dlaczego? Bo jestem hiperaktywny. Jakbym się czegoś nauczył na telefonie, to potrwałoby to trzydzieści osiem sekund, potem bym zapomniał, gdzie w ogóle jestem. Dlatego, że telefon to cholerstwo, po pierwsze, blisko oczu, nie fajnie. Drugie, Masz tam miliard innych rzeczy, aplikacji, wiadomości, fotek nagich albo nie nagich, nieważne co. No i cię to rozprasza. Po co ci to? Ja się zawsze uczyłem na komputerze, po prostu tłumacząc rzeczy. Dlaczego na komputerze? Bo najwięcej masz więcej informacji i na komputerze sobie możesz otworzyć w dwóch oknach. Nieważne, czy masz tam Maca, czy Windowsa, po prostu w jednym oknie masz film, który oglądasz, tam serial, filmiki, nie wiadomo co, z napisami w języku, którym się uczysz. No i nauczysz, uczysz się po chińsku. No i teraz chyba już jest taka technologia, aplikacje mogą rozpoznawać te hieroglify, czyli nie musisz ich przepisywać. Ja miałem tak, że musiałem przepisywać, więc jak się to przepisywało? Jest taki słownik, nazywa się Pleco. Czego jeszcze tutaj mam gdzieś? Pleco. Widzicie? I tak można było się uczyć po prostu z filmów. E, gdzie jest najwięcej filmów po chińsku? Wszędzie. Masz i na YouTubie, i masz e, również w chińskiej sieci. No to sobie możesz poszukać na Baidu, jakie tam są chińskie sieci, albo no po prostu ChatGPT chyba ci nawet może to powiedzieć. Więc to nie jest problem. Po prostu oglądasz filmy i przepisujesz. I uczysz się, tłumaczysz. Najprościej nauczyć się języków tłumacząc. Mamy tłumaczenia pasywne i aktywne. Tłumaczenie pasywne to jest wtedy, kiedy sobie w domu siedzisz i tłumaczysz film, czy tam książkę, czy cokolwiek, co lubisz. Polecam filmy, bo wtedy słyszysz również ten język. A aktywne jest wtedy, kiedy po prostu już zaczynasz trenować i sobie w głowie tłumaczysz to, co słyszysz po polsku, czy tam w twoim języku pierwszym na ten chiński. No, to jest tłumaczenie aktywne, czyli tłumaczenie po prostu jest najlepszym sposobem języka, do nauki języka. Tłumaczenia, praktyka, przepisywanie znaczków. Jak coś robisz, to musisz to robić albo codziennie, jeżeli nie jesteś dobry w planowaniu, tak jak ja, to musisz to robić po prostu codziennie, żeby twój mózg był przygotowany do tego codziennie, że okej, cały czas jednym ciągiem lecimy, żeby coś osiągnąć. No i to tyle. A czy mam jakiś talent do nauki języków? Mam. Mój talent polega na tym, że szybko gadam, nie myślę, to co mówię po prostu wylatuje z japy. Tak jest. Czyli jestem gadułą ogromnym i gaduły mają to, że szybko się uczą języków, bo po prostu to robią. Oni robią, oni to gadają, więc jak się skupią na to, żeby te gadanie przełożyć na inny język, szybko się ich uczą. To jest jedyny talent, jaki chyba mam. No i to, że jestem hiperaktywny, że jak się skupię na czymś, to po prostu będę robił to w nieskończoność. Tak samo z językami jest. Tak samo mam nadzieję, że teraz będzie z filmikami. Lecisz po prostu jak po angielsku się nazywa chyba binge. Po prostu seryjnie nawalasz i w końcu jesteś mistrzem tego, tak? Czyli jak robisz coś dziesięć tysięcy razy, to nie da się zrobić tego źle. No prosto. Na ilość. No i w tej podróży musisz się też nauczyć, jak ulepszać, usystematyczniać ten swój proces, żeby było to coraz sprawniej. Ja uważam, że właśnie uczenie się z filmów było spoko, bo to możesz zrobić wszędzie, nawet w kiblu, u siebie, na strychu, u wujka, nieważne gdzie, w namiocie, u jakiejś jurcie, u Mongołów, uczyć się chińskiego, mimo że na przykład oni tam chińskiego nie znają. Chociaż jest, chociaż Mongołowie jest Mongolii wewnętrznej znają. Dobra, no po prostu trzeba być regularnym, uczyć się i tłumaczyć.
乘 客们，终点站红河中 心枢纽 站到了，感 谢您对我们的支 持和合作，欢 迎再次 乘坐。
To jest chyba najprostsze, jak mogę to ująć i... O kurde, krowa jest na dworcu, nie wiem czy widzieliście. Krowa przed dworcem, coś pięknego.
谢谢。
I to taka wodna kawa. Dworzec bardzo ładny. Chciałem to dronem wam pokazać, ale chyba się obrażą. Ale podoba mi się, że na tym dworcu mamy jakieś takie charakterystyczne wzorki, pewnie lokalne, mniejszości narodowych. I mamy jakiś nie taki nudny dworzec, tylko coś ma w sobie innego. Nie jest tylko puszką użytkową, ale ma trochę piękne. Zobaczcie, jaki ogromny dworzec, całkowicie pusty. Może są za trzy osoby chyba. No pewnie nawet nie przekroczy dwudziestu. Taka liczba mała. No i sprawdzali mi bagaże. I pani chciała paszport tutaj. Co ciekawe, robiła zdjęcie. Nie wiem czemu, znaczy nie robię zdjęcie, tylko maszyna to robi. Może dlatego nie mają tu maszyn. Promujemy to, żeby wszystkie mniejszości narodowe, wszystkie grupy etniczne, żeby tak jak te nasionka tego granatu, wszystkie grupy etniczne były razem. No i zobaczcie, ten dworzec jest taki schludny, ładny, szeroki, wysoki, tyle tu przestrzeni, mało ludzi. No ale to zrozumiałe, bo jest chiński Nowy Rok. Niezrozumiałe jest to, że taki duży dworzec przy takiej małej mieścinie. Może to jest jeden z tych planów rozwoju tych bardziej um, zagłębionych, nierozwiniętych miejsc. No naprawdę, było tam tak zimno, że się nie umyłem, po prostu jakiś brudas. Ach, tutaj pan jakiś... U, tu jest zimno akurat. O! Ktoś przychodził. Zaraz mi tu policja zgarnie. Rogaliki z czerwoną polewą. Proszę bardzo. Nie kupiłem wody. No ale dobra. Zobaczcie. Cóż to jest? Przedzielony rogalik i chyba ser jest. W środku mięciutki, na zewnątrz kruchutki. Ciasto najbardziej francuskie. Ale ten ser to jest taki słodki ser. Bardzo dobra. Dobra, bramka numer dwa. Rogalik krwisto-czerwony. Mm, jagodowy. Słodki. To jest dobry. Posypany, zobaczcie, zieloną fasolką. Oczywiście inaczej wyglądają. Tak, tu mamy innych Chińczyków. No. Zobaczcie, przez mikrofalówki.
五 号车厢吗？
Dogadały się. 是是好像是。
啊，对，在那里，就在那里了。
Jakiś nowo postrojony peron.
你往那边走啊，不能越过这个。
Oho.
呃，城际列车。
Ten jeszcze, o, 还没坐过这个。A to jest jakiś Intercity jeszcze, zobaczcie. Takim jeszcze nie jechałem. Wygląda jak ten wolny, ale w środku jest jak szybki. Czyli jest jeszcze wolniejszy niż ten Dongczy. Proszę bardzo. Czyli jakieś nowe chińskie teorie.
Parę słów wyjaśnienia. To był odcinek z miejsca tranzytowego, mianowicie miasteczko Mengzi. Zapomniane miasto, nikt o nim nie wie, jednakże jest miejscem wielu kultur i mniejszości narodowych. W tym przypadku mniejszość narodowa Hani. Tak, nie miód, tak się nazywają. Hani. Hani, you home, tak się nazywają. No i oprócz tego, że poznaliśmy fajne dziewczyny w Starbucksie, które się z nami fotkały. Jakim Starbucksie? Luckin Coffee. Ja do Starbucksów nie chodzę, przecież nie stać mnie na to. To mieliście tam troszeczkę o języku chińskim. Mam nadzieję, że pomogło. Albo pomoże. Ja teraz jestem w miejscowości Lijiang, w kawiarni, która jest dosyć droga, ale wynegocjowałem cenę, więc jest spoczko, po telawiwsku. I mamy przepiękną mapę Yunnanu. Zobaczcie, ta urwana cząstka Chin to jest najpiękniejsza kraina, czyli Yunnan. Kraina dwudziestu trzech, niektórzy mówią dwudziestu sześciu mniejszości narodowych, no i skarbów flory. Fauny też. I kawę się produkuje w tych rejonach, gdzie są chorągiewki, zobaczcie. Czyli Baoshan, Dehong, Lincang, Pu'er i Xishuangbanna. Chociaż też na południowym wschodzie mamy Wenshanzhou. No tam jest najmniejszy procent, najwięcej jest oczywiście w Baoshanie i w Pu'erze. Zobaczcie, czyli tam jest Nianbao. Czyli to jest roczna produkcja, czterdzieści pięć tysięcy ton w Pu'erze, a jedna kawa jest strasznie droga. Ja wynegocjowałem, że pan mi kawsko sprzeda za pięć złotych, a normalnie sprzedaje za dziesięć. Ja mówię, panie, jak w kraju, w którym zjeść można za siedem złotych, kawa kosztuje więcej niż to jedzonko? Jak to jest możliwe? No niestety jest tak, bo Chińczycy nie piją kawy i dla nich to jest taki produkt luksusowy. Większość ludzi, którzy tu kupują rzeczy, nawet nie patrzą na kawę, tylko ciastka, jakieś inne rumianki, żeby w ogóle ta kawiarnia mogła zaistnieć. A to się dopiero zaszczepia Chińczykom, że można kawę pić. Co ciekawe, widziałem artykuł wideograficzny, w którym Chińczyk mówił, że kawa jest nawet lepsza niż herbata dla naszego zdrowia, działa odmładzająco. Nie wiem, czy się z tym zgadzacie, czy nie. W każdym razie to był dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobało. O, i jeszcze przeprosiny dla użytkownika Argrad, który wysłał kawkę, a ja nie przeczytałem go. I tak się zdarzyło, rzeczywiście został zapomniany na listach Buy Me Coffee. Przepraszam cię, to moja wina, moja culpa. Dzięki ogromne, że wysłałeś tą kaweczkę, którą teraz konsumuję. Bardzo dziękuję wszystkim kawowysyłaczom, parafianom, subskrybentom, konfidentom w komentarzach i naszym posłańcom, bo zauważyłem, że ponad sto razy został mój filmik przesłany, polecony. Czyli takim posłom dziękujemy. Drodzy posłowie, arigato gozaimasu. No i na YouTubie dostałem dziesięć eurasów od Dembroski. Dzięki Dembroski. Dziękuję. Arigato gozaimasu. Tu jeszcze był fajny komentarz. Kup sobie kilka koszulek z godłem i będziesz miał spokój z tłumaczeniem Poland, Holland. Pokażesz paluszkiem na godło i tyle. Albo mów po prostu Polonia. Też by mnie krew zalewała bez przerwy. Pozdro. No niestety to nie pomoże, bo Chińczyki nie rozpoznają polskiego godła. Dla nich przeciętny Chińczyk zna dziewięć krajów tylko na świecie, czyli Ameryka, Kanada, Afryka dla nich też jest krajem, Włochy, Francja, Anglia, Niemcy. No i to już koniec. Holandia jeszcze. O. Niektórzy znają Finlandię, tylko właśnie mówią, o, u was w Polsce są fajne zorza polarne. Ja mówię, tak, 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 ja wiem, że chcesz powiedzieć Finlandia, ty, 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 ty.
Już cię nie nazwę. Więc koszulka niestety nie pomoże, ale są niektórzy ludzie, którzy rozpoznają na przykład Lewandowskiego czy Wiedźmina. Są tacy ludzie i oni też się pojawią na kanale. Dobra, dzięki wielkie, że zostaliście. Mam nadzieję, że ten odcinek też wam przypadł do gustu. Jeżeli nie, to napiszcie. To jest teraz faza eksperymentalna, bo czuję, że ten kanał nie rozwija się tak szybko jak wcześniej. Coś się stało, próbujemy wejść na tory. Przy okazji pokazuję wam ten materiał, który no muszę pokazać, bo jeżeli go nie będę wstawiał, to on po prostu zostanie usunięty. Bo już nie mam miejsca na dysku, bo mi dysk wypadnie, panie. Pani, dysk mi wypadł. Dobra, cześć.